Hej, z tej strony Baraba, witam Was na moim kanale i zapraszam do dziewiątego odcinka mojej serii gier z mojej kolekcji. Słuchajcie, dzisiaj mam Wam do zaprezentowania chyba jedną z moich najbardziej ulubionych części serii, a mianowicie serii gier Tomb Raider. Jak widzicie, mam cztery yy, części, pierwszą, drugą i trzecią po polsku, z, z polskim dubbingiem, a czwartą, yy, a czwartą wersję angielskiej z polskimi napisami. Jak widać na pudełku jest, na tych pierwszych trzech jest P G osiemnaście, o-, oznaczenie wiekowe, a na tej czwartej części jest P G szesnaście. Yy, ja bardzo, ja bardzo często powracam sobie do, akurat do tej serii, serii gier Tomb Raider. One mnie jeszcze potrafią, ona mnie jeszcze potrafi wciągnąć na długie, długie godziny i mogę, i, i mogę się świetnie jeszcze przy niej dobrze bawić. Jeżeli miałbym już wy-, wybierać tak naprawdę, która część mi się podoba tej serii, wie-, wiecie, to jest trudne do powiedzenia, bo tak naprawdę mi się wszystkie części akurat tej serii podobają. Ale je-, jeżeli już, y, bym miał wy-, wybierać, to jest Shadow of Tomb Raider. A to dlatego, bo tam już, tam już jest zrobiona ta, ta, ta dżungla, tam też są fajne zadania w, te, w tej dżungli i po, i po prostu ta gierka mi tak, tak bardziej przy, przypadła do gustu. Ale tak jak mówię, ja bardzo lubię często powracać sobie do wszystkich części i bardzo lubię e, wszystkie części serii Tomb Raider, które mam. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, co, o, co sądzicie o serii gier Tomb Raider. Yy, dawajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. W następnym odcinku postaram wam się pokazać gierkę Piaski Czasu. Na razie trzymajcie się, cześć, do następnego.